Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku otwierania paczek. Tak, moi drodzy, zostało mi trochę pieniędzy z uzbieranych składów, to powiedziałem sobie, że a co, a mogę, to sobie je wydam, prawda? No, także mam tyle, dokładnie prawie 180 tysięcy na koncie, spędzimy to wszystko na paczki, paczki, jeszcze raz paczki, to się pojawia, to znaczy to jest kasa, która mi została z tych składów BPL plus BBWA oraz Adriano Team, tak jakby ktoś nie wiedział. Dobra, ludzie, ja zaczynam otwierać paczki, ale chciałbym poruszyć temat, ponieważ, o, Cavani, no proszę. Nie wiem, po ile on chodzi, ale chyba nie jakoś maksymalnie dużo, ostatnio go sprawdzałem. Ale jest bardzo dobrym zawodnikiem, bardzo bramkostrzelnym. Całkiem nieźle, to go sobie zabierzemy do klubu. I jednorazowych zapomniałem, ja cię kręcę, że mam ich pełno. No dobra, no zrobimy tak, to wystawimy na aukcję. Zaraz poruszę temat, który chciałem. Ale pierwsze trzeba się pozbyć tych niektórych rzeczy. Wysokie morale. A niech idzie za to, może ktoś będzie chciał. Resztę dobra, szybko sprzedam. Ja na chwilę zastopuję wideo, pozbędę się kart i zaraz wracam. Hehe, dobra, jestem z powrotem, wyczyściłem sobie, no prawie wszystkie jednorazowe, tam 3 karty, 4 zostały. Dobrze, no teraz sprawa, którą chciałem poruszyć, a mianowicie założyłem Facebooka. No, długo to trwało, długo to trwało, jakoś nigdy mi się do tego specjalnie nie śpieszyło. No i tak, w końcu się stało. Czy to jest dobry ruch? Nie wiem, mam nadzieję, że będziecie go tam jakoś lajkować. Ja tam będę umieszczał najważniejsze informacje, Może jakieś konkursy. Właśnie też myślałem, że będę tam, załóżmy, wsadzał, żeby was zachęcić do tego, żeby patrzeć na tego Facebooka i go tam lajkować. Nie dość, że będą tam najważniejsze informacje, co się pojawi na przykład w danym dniu, jakieś, nie wiem, informacje związane ze mną, co robię, co tam, nie wiem, jakieś pierdoły totalne, to załóżmy będę podawał jakieś pytanko albo kto chce jakąś kartę i będzie możliwość wygrania jakichś fajnych rzeczy. Tak, żeby po prostu nie było tak, że lajkujecie stronę, która jest po prostu martwa. Po prostu, po prostu. Czemu ja mówię ciągle po prostu? Nie wiem, aż to sobie zabiorę, ale to wystawię od razu, żeby tu nie było. Także zachęcam was do lajkowania strony facebookowej, którą podam w opisie tego filmiku. Znajdzie się też na stronie głównej ta strona. Jako to wiecie, ta mała ikonka, która Jezu, co to jest? Która jest obok baneru. No to tyle wam chciałem przekazać. Mam nadzieję, że możecie napisać do mnie pytania, możecie pisać mi tam wiadomości, możecie robić co tam tylko chcecie, naprawdę, bo to jest taka dość popularniejsza forma, wydaje mi się. Jeszcze jest, jak wiecie na pewno, ja mam też Twittera, z którego osobiście chętniej korzystam, ponieważ wydaje mi się to lepsza forma, na dłuższą metę lepszą formą niż O, Di Matteo 4212, proszę bardzo. Wydaje mi się to lepszą formą niż Facebook, aczkolwiek nie jest jeszcze na tyle popularny, dlatego nie dziwi mnie, że nie macie na przykład kont na Twitterze i Face jest o wiele bardziej popularny. No taka jest prawda, taka jest prawda. O, jaka fajna. No, ale my na razie niestety średnio sobie w paczkach radzimy. Co prawda nie otworzyliśmy jakiejś dużej ilości jak na razie i tak selekcjonuję. Nie sprzedaję wszystkiego, dlatego może tak wolno to idzie. Aczkolwiek dobrze, dobrze, bo dostaniecie jakiś dłuższy filmik. O, 4 gwiazdki. No to wystawimy go od razu na aukcję. Mam nadzieję, że jeszcze tam trochę miejsca mam. Okej, poszedł na aukcję. Kontrakty idą do mnie. No to też może przyjść. Chociaż tego będzie jeszcze dużo. Morale też się przydają. To możemy od razu na aukcję. Niech sobie idzie za 150. Podania nie są mi potrzebne. No, na razie zostawimy, bo będzie dużo tych złotych świecących się. Nie chcę sobie zapełnić za bardzo zwykłymi kartami jednorazowych, jak tych lepszych będzie o wiele lepiej. Lucas Leiva. Yep. Środkowy pomocnik defensywny z Liverpoolu, aczkolwiek nie urządza mnie żaden zawodnik, który... A, do bramkarza. Nie wiem, czy to jest dobre, ale zabieram oczywiście, bo się świeci. Ja lubię rzeczy, które się świecą. Okej, sprzedane. Wszystko. Idziemy dalej, zobaczymy, czy w tym razem w paczkach trafi się nam coś czego. Matri, matri. No proszę. Szkoda, że nikt tutaj nie jest naprawdę sporo warty. O, i to, co lubię, kondycja, zespół treningowy Napoli. Nie interesuje mnie to. Przynajmniej na razie. Co to jest? Znalezienie wyjątkowego złotego zawodnika. Niestety wyjątkowy złoty zawodnik jest co chwila, ale jest on kim? Gabriel Selassie. Gabriel Selassie, no proszę. Czeski zawodnik.
Niech idzie na sprzedaż. To mamy jakiegoś management. Zobaczymy, czy się sprzeda. Ale reszta niestety dość cienka. No niestety, niestety. A teraz Błaszczykowski, czy ty dasz nam jakiegoś dobrego zawodnika? Nie. Czyli jak zawsze, moje szczęście do paczek skończyło się już dawno, dawno temu. No mamy czasem kogoś trafiałem, teraz niestety się skończyła ta passa. Przypomnę, Marcelo, dwa razy Marcelo trafiłem, Bale'a trafiłem. Dobre czasy to były. Schweinsteigera. To są najlepsze karty, jakie w życiu trafiłem. Nie przypominam sobie nikogo innego. No, ale cóż, tak bywa. Cleverley, czyli z mojego ulubionego klubu. Też się ktoś napatoczył. Aczkolwiek, wow, ile zawodników. To się rzadko, no ten może być całkiem niezły. Wystawimy go od razu. 83 tempa, Niemiec. Nie wiem skąd. No dobra, no. Idź. Trafiamy dużo świecących się złotych kontraktów, a nie zawodników. A szkoda, a szkoda. A szkoda. Dobra. 100 tysięcy już nam prawie zostało. Matthew. Matthew. Szkoda, że jakiegoś informa bym sobie trafił najchętniej. No, jakiegoś informa bym chętnie sobie trafił. Nic niestety tutaj nie ma. Ale ta karta była chyba dużo warta, jak debil ją sprzedałem. No dobra, trudno, jakoś przeżyję tą stratę tych paru tysięcy. Hulk! No proszę! Wreszcie nam się zwróciła paczka, chociaż jedna. O, i nawet go nie miałem, patrzcie się wy. Aha, no tak, bo ja już tą ligę brazylijską drużynę sprzedałem, aczkolwiek mam nadal, bo Adriano. <laughs> Także całkiem ciekawie, ale jeden zawodnik taki mnie nie satysfakcjonuje. Nie czuję się usytasy fakcjonowany, jak to powiedział jeden z naszych polityków. Usytasy. Bramkarz, no dobra, możemy zabrać i będziemy dodawać naszemu Casillasowi. Tempo. Dobre. Tempo jak zawsze jest dobrze. Znaczy, lubię tempo. Pace, tak zwany pace. Ale wiecie, o co chodzi. Raczej większość drużyn w Ultimate opiera się na tym. Może nie wszystkie oczywiście, bo niektórzy lubią skillerów, niektórzy inni. O, i Tytonia po raz kolejny trafiamy. Niestety jest on nam niepotrzebny. Powiedz, że w sumie ładne stroje. Aczkolwiek, no bo muszę sobie zmienić, to jest wyjazdowe, a to wyjazdowego nie potrzebuję. Nie kara, nie. Nikt niestety, muszę poszukać jakiegoś stroju. Jakbyście chcieli, to możecie mi podawać, jakie fajne stroje są w Ultimate, bo jakoś tak nigdy... Błaszczykowski, no proszę. Witamy cię w drużynie, Błaszczu. 93 tempa, serio?
Wow. Nie wiem, ile chodzi, ale całkiem tak z 3-4 pójdzie chyba. O czym to ja mówiłem? Mówiłem o tym, że a mianowicie... Aha, podajcie mi w komentarzach, jakbyście oczywiście mogli, jakbyście, jeżeli wam się chce, jakie stroje są fajne w Ultimate, jakie wam się podobają. Oczywiście najczęściej są to stroje wbrew pozorom czarnych lig, ponieważ, znaczy czarnych kart, brązowych kart. Nie wiem, bo tak po prostu jest, nie są może takie znane i to jest spoko naprawdę. Oh my godness. To jest niezła karta, wiecie o tym, prawda? Wy o tym wiecie. Droga karta. Bardzo droga karta, musiałem jej ostatnio użyć i kupić i bardzo była droga, naprawdę. 10k jak nic za to zawinę. <laughs> Dobrze, dobrze. Bardzo mnie to cieszy. No, Hulk Błaszczykowski, ta karta, Quagliera. Nie, nie potrafię tego wymówić dokładnie. Qualgiera. Połamanie języka, jednym słowem. 5, 3, 2, o nie, to się nie sprzeda. Absolutnie. No i kogo trafimy? Jakiegoś informa, proszę, proszę, jakiegoś informa. Bardzo bym chciał jakiegoś informa. Utaka. Ajajajajaj, gdzie są moje informy? Gdzie są moje informy? Gdzie są moje najwspanialsze? Albelda? Bianchi, Albelda. Super. Wow. <laughs> Jakim cudem dwa srebrne kontrakty mi się trafiły świecące? No jakim po prostu cudem. Co prawda są one lepsze niż zwykłe złote. Ale to już mogłyby mi się świecące trafić, prawda? Czy nie? Bystrow, bystry człowiek tam. Jezus Maria. Sucharek z rana, znaczy no nie z rana. Nie z rana, ale sucharek, no. W sumie wy to oglądacie z rana, więc sucharek z rana jest jak śmietana, pamiętajcie. Powiedział Jcob. No, wysyłaj się, wysyłaj się. A, postaram się, moi drodzy, jeżeli to jeszcze oglądacie, mam taką nadzieję, zrobić na środę bądź czwartek historię, ale naprawdę mam teraz tyle roboty, że aż mnie skręca. Tak mi się nie chce, tak mi się nie, tak mi się, Jezus, jak mi się nie chce. Nawet w to nie uwierzycie. Zresztą będziecie, nie wiem, czy niektórzy z was są na pewno przed testami z gimnazjum, niektórzy może przed maturą, niektórzy może jeszcze gdzieś indziej na jakieś inne testy. Nie wiem gdzie dokładnie.
Stamford Bridge sprzedamy właśnie na Stamford Bridge dzisiaj. Przegrał niestety Manchester United z Chelsea. Widziałem bramkę Demby Ba. Naprawdę bardzo ładna. Mata świetnie podał, muszę przyznać. No i DH bez szans w tej sytuacji. No a wracając do mojego niechcenia się, to strasznie mi się nie chce. No ale trzeba to zdać, a potem będą 4 miesiące wakacji. Uuu. Patrzcie się, kto się nam trafił po raz kolejny. No proszę, no to na szybką aukcję cię. 500 chcę za ciebie co najmniej. Idź i szukaj nam jakiejś dobrej oferty, Di Matteo. Bo się nam hajs kończy. Zaraz będzie się nam hajs nie zgadzał, a to jest niedobre. O, Suarez. No proszę. No proszę. Całkiem nieźle. Nie wiem, po ile chodzi. No nie są może jakieś mega drogi, ale... A co? Szybką aukcję tutaj założymy temu koledze. Trening jest. Wszystkie cechy, jak ja to lubię. Menadżera. A, dodam Fergusonowi trochę. Chodź tu. A, okej. Już jednorazowe się nam kończą. No, to chyba dobrze to obliczyłem całkiem. To dobrze, to dobrze. No, Brunt. No i jak zwykle, moi drodzy, znaczy nie było tak źle jak poprzednio, bo ci zawodnicy w porównaniu do tego, co nam się trafiało wcześniej, to są mega, mega dobrzy tak naprawdę. Aczkolwiek nie czarujmy się, bywały otwierania paczek, w których naprawdę kończyłem będąc zadowolonym z tego, jak wszystko się potoczyło, no ale no niestety. O, całkiem, całkiem ładne logo. Aczkolwiek mi się nie podoba. <laughs> Nie, bo tam jakiś, nie wiem, co to, kościół był w środku. Jezus. Nie moje klimaty. Dobra, idziemy dalej. Garay. Ja nie chciałem informa. Trafiłem w życiu chyba dwa informy i to dwa te same informy, które były nic nie warte. 10 tysięcy, czyli tyle, ile chodzą normalnie. No niedobrze, niedobrze, no ale cóż. Nie decyduję o swoim losie. Jak to wszystko się tam... A, strasznie ciężko coś trafić w tamtym pececie, strasznie ciężko. Ale sam znam historię, że otwiera się jedną paczkę i nagle wow! Wtedy to jest euforia, nie? Jak się otworzy jedną paczkę i w tej jednej paczce akurat będzie inform albo coś takiego. Jest mega fajnie wtedy, no niestety. Niestety. Nic mi się to nie podoba. No i 72 na 75, no i dwie paczki do końca, jeżeli dobrze, tak, dobrze liczę, dwie paczki do końca. Howard, czyli bramkarz bodajże z BPL, tak, Evertonu. Niestety nie taki, jakbym sobie życzył tego.
No, wow. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. No widzicie, moi drodzy, zapełniło się wszystko nam bardzo ładnie. Ostatnia paczka, to już możemy zdiskartować. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego. Mam nadzieję, że jesteście nadal cierpliwi z moimi filmikami. Muszę was do tego powoli przyzwyczajać. I to tyle i do usłyszenia. A jeszcze jedna paczka, zapomniałem. Prawie bym o tym <laughs> zapomniał. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Teraz trafiliśmy kogo, nie wiem, kto to jest. Nie jest to żaden inform, niestety. Także jak to widzicie, tak to sprzedajemy. Jeszcze raz dzięki wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia kolejnym razem.